Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem noworocznym. Niedługo zbliża się okres Dnia Babci i Dziadka. Dziś chciałabym Wam pokazać trzy sposoby na ramkę dla babci. Zaczynamy! Moim pierwszym sposobem na ramkę jest wstawienie do niej mojej daty urodzin. Ta kartka pochodzi z osiemdziesiątego piątego, więc już wiecie, ile mam lat. Myślę, że mojej babci będzie bardzo miło. Podpiszę oczywiście markerem, że ją bardzo kocham. I do tego przykleję jeszcze tasiemki kawałeczek. Także zaczynamy. A i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Skąd wzięłam taką kartkę? Ponieważ nie posiadam takiego kalendarza, Wy również pewnie nie posiadacie. Ostatnio w sieci bardzo często można zakupić za nic, nie kilka groszy taką kartkę plus przesyłka. Myślę, że warto. To co? Zaczynamy! Pracę nad ramką rozpoczynam od przycięcia potrzebnej nam powierzchni kartki. Karteczka. Musimy na niej napisać tu u dołu napis. Ja napiszę klasycznie kocham Cię. Moim drugim sposobem na ramkę dla babci jest ułożenie kilka serduszek i podpisanie jakimś napisem. W każdym serduszku transferem naniosę imię wnuczka lub wnuczki, która w ten sposób będzie chciała wyrazić miłość do swojej babci. Co nam będzie do tego potrzebne? Na pewno imiona. Imiona drukujemy na kartce papieru w lustrzanym odbiciu, co najważniejsze jest w transferowaniu. Ale za chwilkę Wam powiem, jak to zrobić. Co nam będzie kolejno potrzebne? Marker, nożyczki, farba kredowa. Ja używam farby kredowej firmy Autentico, podam Wam link w opisie. Lakier do zabezpieczenia serduszek i kupiłam go w Dekolada, również zostawię Wam link w opisie. I żel do transferu. Do zmycia transferu będzie potrzebna nam woda i pędzelek. Zaczynamy. Ramkę rozpoczynamy od transferu. Tak jak Wam wspomniałam wcześniej, potrzebne do tego będzie wydruk w lustrzanym odbiciu. Następnie na serduszku umieszczamy preparat do transferu.
Tak jak wspomniałam Wam wcześniej, zakupiłam go w Dekoladzie u mojej serdecznej koleżanki. Umieszczamy napis, imię w tym wypadku i dociskamy. I następne. Serduszka pozostawiam do delikatnego przeschnięcia. Kolejne serduszka, pozostałe zresztą, maluję farbą kredową. Transfer delikatnie przeschnął, dlatego za pomocą wody ściągam papier. Pozostawiam teraz serduszka do wyschnięcia. Jeśli na napisie zostanie jeszcze delikatna błonka, wystarczy ponownie zetrzeć ją wodą. Serduszka już są suche, dlatego mogę je zabezpieczyć lakierem. Ja wybrałam błyszczący. Serca już są ukończone. Teraz wystarczy napis. Teraz wszystko umieszczamy do ramki. Moim trzecim sposobem na ramkę jest umieszczenie w niej odcisku mojej dłoni. No wiem, duża, bo duża, ale myślę, że się zmieści do ramki. Podpiszę ją i umieszczę jeszcze drobny element w postaci tasiemki. Co nam będzie do tego potrzebne? Na pewno farba. Ja wybrałam kredową, zostawię Wam link w opisie, tak jak Wam wcześniej wspomniałam. Pędzelek, nożyczki, kartka, na której będzie odbita moja dłoń, no i marker, tasiemka. Początek pracy rozpocznę od pomalowania swojej dłoni farbą kredową. Farba już przeschła i mogę wykonać napisy. Kochani, moje ramki są już skończone i jak widać najprostsze i najbardziej banalne pomysły są najładniejsze. Mam nadzieję, że chociaż troszkę Was zainspirowałam i zrobicie podobne albo identyczne ramki. Przyślijcie do mnie koniecznie zdjęcia, bym mogła również podziwiać Wasze prace. Zostawcie komentarze, lajkujcie. Tutaj za chwilkę pojawi się link do subskrypcji, do której Was serdecznie i gorąco namawiam, by być ze mną na bieżąco. Tutaj natomiast pojawi się zestawienie moich ostatnich filmików, do których Was serdecznie zapraszam. Do zobaczenia!